sześćdziesiąt sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt dziewięć pizz. Zostaw łapkę, jeśli chcesz zgarnąć darmową pizzę. Wiem, że wszyscy teraz potrzebują pizzy, dlatego postanowiłem, że dzisiaj jednej osobie spod tego filmu sprezentuję totalnie za darmo równowartość dwóch takich ofert, czyli aż pięćset kawałków pizzy. Później oczywiście osoba, która dostanie ode mnie to w prezencie, będzie mogła sobie za to kupić jakieś kozackie skiny, czy też zadymiarzy lub prezenty i inne fajne rzeczy, które są w sklepie Pizza Planet. Także jeśli to właśnie ty chcesz być dzisiaj tą osobą, która zgarnie pięćset pizz do Pizzy Planet totalnie za darmo ode mnie, to zostaw łapkę w górę pod tym filmem, subskrybuj kanał, wciskaj ten guzik, subskrybuj tam na dole. Miej wpisany kod DAMIAN w sklepie Brawl Stars. Dziękuję za wsparcie, no i napisz w komentarzu, jaką pizzę lubisz najbardziej, no bo wszyscy lubią pizzę. Chyba że nie lubisz, no to daj znać, że nie lubisz. Ja najbardziej lubię capricciose i mortadelle bianco. Powodzonka wszystkim. Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. Słuchajcie, w tym momencie jestem na wyjeździe na nartach, jak widzicie tutaj, no nie jest to mój pokój. I nie planowałem teraz nagrywać tego odcinka, ale to, co dzieje się aktualnie w Brawl Stars, to po prostu nie mieści się w głowie. Myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że dla wielu graczy nowy event totalnie zniszczył Brawl Stars. No bo jak dobrze wiecie, nowy event Pizza Planet już wystartował, ale zdecydowanie nie tak to miało wyglądać. Supercell zaliczył mega wtopę i mam nadzieję, że w tym wszystkim nie zlekceważą nas, czyli graczy, którzy na tym stracili. To znaczy ja jeszcze w sumie nie wiem, czy ten bug wyszedł na moją korzyść, czy nie korzyść, bo to sobie sprawdzimy w tym odcinku, bo wejdę pierwszy raz na moje konto właśnie podczas trwania tego eventu. A oprócz tego dokładnie przeanalizujemy tę sprawę, sprawdzimy, w jaki sposób działały te bugi i między innymi pokażę wam gracza, który zyskał aż sześćdziesiąt sześć tysięcy kawałków pizzy na swoje konto. Wiecie, co można za to kupić? Absolutnie wszystko. No wystarczy, że chłop teraz będzie codziennie odświeżał oferty i nie wiem, wykupuje wszystkie skiny, wszystkie jakieś zadymiarze. Jak potrzebował jakichś legendarnych, to za tyle kawałków pizzy to on wszystkich kupi. Ja nie wiem, co bym zrobił, jakbym dostał tyle kawałków pizzy, nie? To się wręcz w głowie nie mieści, ale gracze właśnie przez błędy Supercella dostawali strasznie dużo tej pizzy. I oczywiście też jest możliwe, że ja po wejściu na moje konto otrzymam również jakąś wielką ilość pizzy, dlatego bardzo chcę to sprawdzić. Oczywiście też jest opcja, że nie dostanę niczego jak wielu z graczy. Jeśli ty zaliczasz się właśnie do tych osób, które nie dostały dużej ilości pizzy, a też chciałbyś ją dostać, żeby kupić sobie jakieś skinki czy nowych zadymiarzy, to zostaw łapkę pod tym filmem. Pokażmy twórcom Brawl Stars, że to jest nie fair, że jedni dostali więcej, a inni w ogóle nic, albo w ogóle nawet do gry nie mogą wejść. I zjednoczmy się tutaj pod tym filmem. Także kliknij proszę łapkę w górę, żeby pokazać Supercellowi, że powinni teraz również rozdać pizzę za darmo dla tych graczy, którzy tego nie otrzymali. Myślę, że jest na to szansa. Supercell jest naprawdę marką, która słucha graczy, dlatego zostawiajcie łapki, a my lecimy już badać temat. Wszystko zaczęło się dzisiaj na kanale Supercella, gdzie pojawił się nowy odcinek zatytułowany Jak zdobyć Meeple i Serge'a Astrala za darmo. No i tutaj na początku widzimy właśnie Daniego, który wybiera, co będzie za darmo właśnie dla nas graczy właśnie w tym evencie. No i mówi też o pizzy, która będzie za darmo. Oto jak kto lubi pizzę. Zbierajcie i wymieniajcie kawałki pizzy na nagrody, w tym Meepla. Będę musiał ich zwolnić. Planeta Pizzy. Zaczynamy wydarzenie Planeta Pizzy. Oni jeszcze wtedy nie wiedzieli, że to się aż tak źle potoczy. Oczywiście informują nas, że tą pizzę będziemy mogli wymieniać na bardzo fajne nagrody, czyli na mega skiny, na nowych zadymiarzy, których będziemy mogli właśnie zgarnąć za darmo, bo pizzę będziemy mogli oczywiście też zgarniać za darmo. No i też codziennie będzie jeden darmowy prezent. O, jest też szansa, że dostaniemy coś ekstra. Z tego co widzę, to pokazali tutaj, że możemy właśnie dostać jakieś prezenty za darmo. O, random prezent, no właśnie. Halo, w czym mogę pomóc? Poproszę z menadżerem, chcę więcej kawałków pizzy, okej? Proszę pani, kawałki pizzy dostaje się za misję. Odbiera codziennie w tej ofercie i zdobywa grając w nowej tablicy wyników. Tablica wyników jest to konkurs. O nie!
Ale przegrane też zapewniają punkty. Codziennie dostajecie bilety, które resetują się co trzy dni. Za bilety możecie grać w wybrany tryb i zdobywać punkty ze wszystkich czynności, takie jak zadawanie obrażeń, eliminowanie zadymiarzy, leczenie, realizowanie celów i szybkie wygrywanie meczu. Za przegrane też otrzymujecie punkty, ale wygrane je pomnażają. No i są też tryby gry dwa na dwa, takie jak zadyma, zbiory klejnotów, knockout, ale dodaliśmy też dwa nowe hokejowe. No te nowe tryby nas nie interesują, bardziej nas interesuje to, że dają nam tą pizzę za darmo. Ale niestety, jeżeli chodzi o niektórych graczy, to mocno przesadzili. Grajcie w trybie wyniku, bo tam będzie do zdobycia najwięcej kawałków pizzy. Nie mów mi, co mam robić. Możecie też odbierać kawałki pizzy z codziennych gratisów w sklepie. No okej. A na końcu czeka na was przebranie Surge Astral. I uwaga, uwaga, ważna informacja, bo to przebranie będzie oczywiście za darmo, ale żeby je odblokować, to najpierw musicie mieć Surge'a. Tak, to jest ważne. Więc musicie mieć najpierw tego legendarnego zadymiarza. Co jeśli nie macie Surge'a? Chcemy Surge'a, chcemy Surge'a! Za kawałki pizzy możecie go odebrać za darmo w sklepie Pizzy Planet, tylko kosztuje tysiąc czterysta ich. Heh. Także jak widzicie, legenda kosztuje tysiąc czterysta kawałków pizzy. Ziomek dostał sześćdziesiąt sześć tysięcy kawałków pizzy. To myślę, że spokojnie by mu to starczyło na jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt zadymiarzy. Może nawet na więcej, siedemdziesiąt. No bo wiecie, to legendy kosztują tyle, tak? Okej, to przebranie będzie dostępne przez trzy miesiące po wydarzeniu. A ten event będzie trwał do piątego lutego. To niedopuszczalne. Także wiecie już wszystko o tym evencie, ja też go sobie dzisiaj obejrzałem, no i uznałem, że wejdę na Reddita sprawdzić, co tam ciekawego słychać. No i pierwsze, co tu widzimy, to Bookstars ponownie. No i mamy takiego mema. Pizza Planet się rozpoczyna. Niektórzy ludzie w ogóle nie mogą wejść do Brawl Stars, bo na razie utknęli na ekranie z tego konkursu i to naprawdę dotknęło dużą ilość graczy. Mam nadzieję, że to nie będę ja, bo chcę dzisiaj właśnie zajrzeć na moje konto. Biedni. Między innymi Werka właśnie tak utknęła i ona totalnie nie może aktualnie zagrać w Brawla, także F dla Werki. No a niektórzy ludzie z niczego po prostu dostali na przykład po dwa tysiące kawałków pizzy, po pięć tysięcy lub nawet tak jak wam mówiłem, sześćdziesiąt sześć koła. Ja dalej nie mogę po prostu tego przeżyć, że chłop tyle dostał. Tu mamy nawet mema ze SpongeBobem, ja i wszyscy, którzy nie dostali pizzy z glitcha, a tu gracze, którzy dostali pizzę, jak widzicie, po kilka tysięcy. Trzymam kciuki, że, żebym miał farta, ale mam nadzieję, że też i ci gracze, którzy tego nie dostali, dostaną jakąś fajną rekompensatę. Poinformujmy o tym Supercella, wiecie co robić. Zostawmy tutaj dużo łapek pod tym filmem. Tu jak widzicie, kolejny jakiś ziomek informuje, że what? Dlaczego on dostał aż dziewięćset pięćdziesiąt darmowych pizz? No bo jak widzicie, na jego koncie jest dziewięćset siedemdziesiąt jeden, no i nagle takiego legendarnego skina może sobie kupić za darmo. Kolejny ziomek dostał aż trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt, po prostu po zalogowaniu. To teraz zobaczcie to. Tutaj oczywiście darmowa oferta odebrana, w ogóle całkiem potężna. trzydzieści kredytów, dwadzieścia pięć blinku, pięćdziesiąt monet, tysiąc jeszcze tutaj X P K. Tutaj jakaś pierwsza oferta, tutaj też kolejna oferta, tutaj mamy skina i widzicie to. sześćdziesiąt sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt dziewięć pizz. Tak, ziomek to dostał. Napisz w komentarzu, ile pizzy ty dostałeś, czy jesteś właśnie w gronie tych osób, które zyskały na tym bugu, czy też jesteś w gronie tych poszkodowanych, które no, mają mało tej pizzy, tam po dwadzieścia kawałków. I na pewno jesteście ciekawi, jak to działa i dlaczego właśnie on to dostał. Tak samo jak ci inni gracze, dlaczego oni w wyniku buga dostali aż tyle pizz na start tego eventu. No jak widzicie, ziomek był totalnie w szoku. No a co zrobił?
No oczywiście wykupił sobie wszystkie skiny i wszystkie oferty, no bo jak ma tyle blinku, no to widzicie, wszystkie nowe skiny tak o, od razu kupione, bo czemu by nie? No to już wyjaśniam, dlaczego właśnie się tak stało. Otóż jak widzicie, kiedy klikniemy sobie właśnie na cenę danej oferty właśnie za pizzę, to możemy zobaczyć, że w opisie, oprócz tego, że musimy zapłacić ileś tam brakujących gemów, nagle pojawia się Krusty Cash, czyli waluta, którą mieliśmy podczas eventu ze SpongeBobem. No tutaj powinno być ewidentnie napisane pizza slices, czyli kawałki pizzy. I wychodzi na to, że niektórym osobom po prostu Krusty Cash, który uzbierali albo kupili wcześniej i mieli go na swoim koncie podczas eventu ze SpongeBobem, w wyniku błędów twórców gry przeniósł się właśnie na nowy event i oni dostali po prostu zamiast Krusty Cash pizzę. I to w takich chorych ilościach. Myślę, że jak zobaczyli to gracze, którzy dostali, nie wiem, na przykład dzisiaj po dwadzieścia pizz, to po prostu zrobili reakcję jak ten Kermit, nie? No tyle. I tutaj macie jeszcze potwierdzenie od jednego z użytkowników Twittera, że nie wszyscy to otrzymali. Były nawet osoby, które po prostu zostawiły sobie Krusty Cash i go nie wykorzystały, a i tak nie dostały tej pizzy. No to co? Pora wejść na Brawl Stars i pora się przekonać, czy ja coś dostanę. Let's go, odpalamy grę. Uff, no to będzie moment prawdy teraz. sto procent łączenie z serwerami, sezon Star Tune dwa dobiegł końca. Dostajemy tutaj pucharki sezonowe. To jest moje drugie konto, widzowie. To nie jest moje główne konto, no bo tylko siedemnaście pucharków sezonowych, to się nie zgadza. No dobra, ale możemy... O, lubię pizzę. I czy ja mam tutaj już jakąś liczbę pokazaną? No nie mam. Dobra, no to trudno. Musimy sobie szybko odebrać te nagrody. Także otwieramy najpierw mojego boksa. Mamy tutaj oczywiście skina do Chucka. To jest piekielny Chuck. To jest całkiem niezły skinek. Dobra, no nie będę narzekał na pewno na to. Okej, odbieramy sobie. I tak, mamy tutaj nagrodę za sezon trzydziesty trzeci. Och, ja już widzę, mam zero kasy na Pizzy Planet, ale to jest, słuchajcie, moje drugie konto. To nie jest moje główne konto. Tak czy siak dostałem tutaj tak, sto gemów, trzy tysiące kredytów, fajnie, więc odblokuję sobie też nowego zadymiarza. Mamy Maisie, no mamy bardzo dużo rzeczy, dobra, nie będę przedłużał, odbierzemy to jak najszybciej. Mamy tak, Greya, od razu go odbieram, spoko. Mogę odblokować też kolejnego mitycznego zadymiarza, ale chyba aż tylu kredytów nie będę miał, żeby to zrobić. Wezmę sobie Eve, z tego powodu, że do Eve jest fajny skin właśnie w Pizza... Ej, już odblokuję ją od razu. Ło, dobra, no to mamy już dwóch nowych zadymiarzy jeszcze na tym odcinku. No dobra, niezłe, ja tego się nie spodziewałem. I teraz możemy odblokować legendę. No to kogo my sobie tutaj weźmiemy? Kenjiego, no dobra, oczywiście, że Kenjiego, bo do Kenjiego też teraz jest fajny skinek. No i teraz stardropy, także słuchajcie, szybko lecimy ze stardropami i wchodzimy na moje główne konto, bo to trzeba zrobić. Czy dostaniemy jeszcze coś ciekawego? Kredyty. Jakbym jeszcze Kenjiego odblokował w takim losowym odcinku, gdzie sprawdzam Krusty Cash, to by było mocne. Mamy legendę. No dobra, no to się może wszystko wydarzyć dzisiaj. I mamy skina do Brocka, ale to nie jest jakiś przepotężny skinek, to jest, słuchajcie, Boombox Brock. Przepraszam ogólnie za mój głos, ale no troszeczkę dzisiaj zimnawo było na stoku, tak? Dobra, odbieramy sobie to wszystko, mamy tutaj tego Boomboxa i robimy speedrun. Musimy to jak najszybciej otworzyć. Szybciutko, szybciutko. Okej. W ogóle widzowie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zostawcie suba, wciśnijcie ten guziczek tam na dole, subskrybuj, bo lecimy po półtora miliona. I jak nam się uda dobić właśnie te półtora miliona subów, to będzie wielki dwudziestoczterogodzinny live. Ostatnio ktoś mnie do tego na streamie zachęcał i uznałem, dobra, zrobimy to. Na półtora miliona subów robimy dwudziestoczterogodzinnego streama i myślę, że to może być naprawdę fajny evencik, także jak chcecie to zobaczyć, to wiecie co robić, jak jeszcze nie subskrybujecie. Zostawcie suba. O, a w tym momencie po moich dwóch bokach wyświetlają się osoby, które ostatnio zostawiły suba, także wielkie pozdro dla was, a jak chcecie się pojawić też na ekranie, no to po prostu zasubskrybujcie, tak? Dobra.
I to wszystko już by było. Okej, odebrane. Mamy nowy konkurs. Jak sobie tutaj to kliknę, to dostanę jakieś punkciki. Czekajcie, odbierzmy jeszcze to, tu. Dobra, i przechodzimy do pizzy. I teraz tak, stuknij, aby zgarnąć darmowy pakiet. Zobaczmy, może dostaniemy też coś mocnego. Podwajacze dostałem chyba, bo ja, nawet mi się nie zdążyło to pojawić, a już to odebrałem. Pierwsza oferta, jaką mamy i dostaję za to jedną pizzę, to jest Galaktyczna Lola. Dalej mamy, o, fajnego Berego, on zniknie za jeden dzień. No ale ja nie będę miał tyle pizzy, bo ja tutaj no nie mam zbugowanego konta, nie? Jakbym był ziomeczkiem, który ma sześćdziesiąt tysięcy kawałków pizzy, no to by było genialnie, no ale no niestety nie jestem. Mogę sobie jeszcze technologiczną Maisie kupić, no ale lipa, lipa, lipa. Ostatnia deska ratunku to jest, słuchajcie, moje główne konto. A chwila, bo jeszcze tutaj jest oczywiście Buzz Astral za darmo i tą pizzę też można kupować. Za siedemdziesiąt dziewięć gemów jest dwieście pięćdziesiąt kawałków pizzy. To nawet taki ciekawy deal, jest tu coś na końcu, nie ma na końcu, ale mamy dwanaście kawałków pizzy, także weźmy, weźmy je sobie zawsze coś, nie? No dwanaście to nie jest sześćdziesiąt sześć tysięcy. Ja bym się nawet ucieszył, nie wiem, z takiego tysiąca albo dwóch, bo to już by było naprawdę mega. W ogóle, podczas trwania całego eventu, widzowie, możecie zgarnąć około dwóch tysięcy kawałków pizzy totalnie za darmo. Oczywiście, jeżeli będziecie grać, odbierać te wszystkie oferty właśnie za te dni, no najwięcej jest oczywiście z tego konkursu. Jeżeli nie macie zbugowanej gry i nie blokuje was ten ekran i możecie to grać, no to korzystajcie, bo z tego tutaj naprawdę będzie można dużo kawałków pizzy dostać. Tutaj jak widzicie, ziomek za pierwsze miejsce w tym momencie dostaje sto pięćdziesiąt kawałków pizzy. Dobra. Come on, robimy moment prawdy. Klikamy konto legenda Damian cztery T, czyli konto Damianiusio, bo <laughs> mi Weronika zmieniła nazwę. I uwaga, uwaga, czy będziemy tutaj mieli jakąś pizzę, czy na mnie czeka coś fajnego? Odbieramy sobie nagrodę za Star Tune Studios dwa i ej, tutaj też jest omega skrzynka, także no to już będzie potężniejszy opening, bo tu może być jakiś naprawdę mega mocny skin. No i co? To jest pierwsza tego typu skrzynka otworzona przeze mnie na moim głównym koncie. Pierwszy raz udało mi się dobić aż tyle pucharków, żeby ją zdobyć. No i przekonajmy się, co takiego dobrego dostanę. Uwaga, uwaga, dziewiętnaście przedmiotów z jednej skrzynki, także no to jest mocne, ale jeszcze mocniej by było, jakby była ta pizza tutaj, nie? Naprawdę bym się tak ucieszył. Come on, come on, come on, come on, come on. No musi tu być coś dobrego. Ej, Surgini dostałem z tej skrzynki! To jest mega ładny skin. I jeszcze mam kolejnego skina, słuchajcie, dobra. Uwaga, uwaga. Hej! To jest Supercell Make Up Bąbelkowa Amber. Dostałem naprawdę dwa bardzo piękne skiny. Chętnie bym oba z nich kupił, nie? Naprawdę. Dobra, ale i tak musimy to skipnąć, bo trzeba sprawdzić, jak ta pizza wygląda i czy jest tam ta pizza. To jest dla mnie w tym momencie najważniejsze. Jeżeli chodzi o tą skrzynkę, to naprawdę warto było grać. Serio, warto było. Tutaj za dzień piąty dostajemy też bardzo rzadkiego stardropa. Jakbyście słyszeli chrapanie, to mój ziomal, <laughs> z którym właśnie jestem na nartach, troszeczkę sobie chrapie, ale niech sobie śpi, nie przeszkadzajmy mu. Ja się i tak cieszę, że pozwolił mi to teraz nagrać, bo ja to nagrywam późno w nocy, no bo wcześniej nie było czasu. Ej widzowie, ja chyba mam jakiś Krusty Cash, tam jest jakaś liczba. Wcześniej nie było żadnej liczby, nic tam nie widziałem. Chyba coś dostanę. Czy to będzie sześćdziesiąt tysięcy Krusty Cashu? No nie sądzę, ale może mniej. Naprawdę, nie wiem, nawet jakieś Kilkaset by mnie ucieszyło. trzy tysiące punktów, dobra. I słuchajcie, mamy legendarnego Stardropa i kolejne rzeczy do przeskipowania. Także legendarny Stardrop leci. Znowu skin do Broka. Co jest? Co z tymi skinami do Broka jest? Halo, jak to działa? No dobra, ale Boombox Brock. Okej. No jakiś zbugowany skinek, na dwóch kontach mnie dzisiaj polubił. I mamy teraz pełno stardropów i zaraz się przekonamy, czy też skorzystam z tego błędu. Czy też dostanę jak-, jakieś darmowe pizze. Oby tak. To by było naprawdę świetne. Skipujemy te stardropy. Nigdy w życiu chyba tak szybko nie otwierałem stardropów, ale co, no trzeba to sprawdzić. Trzeba, trzeba, trzeba dowieść. Uwaga. No, jest epic. U, aha. Perła? Okej, to, to ciasteczka perły, no tak, przecież ona jest ciasteczka. Wszystko jasne. No jakieś rzadkie, rzadkie. Dobra, to skipujemy, no, no jak najszybciej. No, czy da się szybciej jakoś tu klikać jeszcze? Come on, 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 come on. Jakby coś fajnego wpadło przy okazji, to by było naprawdę G. Kredyty. Dostałem bardzo dużo kredytów do Saturnowej Sławy, więc może jakaś ta lepsza wpadnie. Jakiś meteor jest następny chyba, z tego co pamiętam, ale tych rzadkich stardropów to też tutaj daje tak dużo. Mega, mega słabiutko. O, koniec. Ej, nie widziałem. Dobra, cofamy, cofamy, cofamy. Jeżeli chodzi w ogóle o moich zadymiarzy, sorry, jestem tego ciekawy, ale też bardzo, jak wyglądają puszki? Bardzo pospadałem? Nie, wszyscy na tysiąc spadli, okej, dobra. trzysta sześćdziesiąt! Ej, ja też dostałem jakąś pizzę totalnie za darmo. Bierzmy sobie może najpierw te kawałki pizzy. Tutaj mamy tak, dwanaście. Ej, normalnie gracze mają gdzieś, nie wiem, po dwadzieścia tych kawałków pizzy tak za free, a ja mam też trzysta sześćdziesiąt, czyli też mi się to zbugowało. A wiecie, co jest najgorsze? Że ja w ogóle nie grałem podczas eventu ze SpongeBobem. Czyli wychodzi na to, że jakbym wtedy grał i zbierał właśnie te Krusty Cash, to też bym teraz dostał kilka tysięcy, jak nie kilkadziesiąt, bo też mam właśnie zbugowane konto, które to dostaje. No nieźle, czyli trochę lipa, no, lipa z tym SpongeBobem wyszła. Dobra, odbierzmy sobie jeszcze najpierw te rzeczy tutaj, bo jest tak, nowy event. Fajnie też, że nie, nie mam na tyle zbugowanego konta, że mogę wejść w ogóle do gry. Okej. Dołączanie do konkursu. Aha, no to słuchajcie, ja dostałem pizzę, ale konkurs mi się nie pojawił, także ja nawet nie mogę w nim wziąć udziału. No nieźle. Ach, te zbugowane Brawl Stars. No dobra, ale klikamy sobie tutaj i jak widzicie, no ja mam w tym momencie całkiem dużo tej pizzy. W sensie, no mnie to cieszy. No nie jest to kilka tysięcy, kilkadziesiąt nawet, jak niektórzy gracze dostali, ale dalej jest to jakaś pizza za darmo, której nie powinienem mieć i to jest bardzo nie fair w stosunku do tych graczy, którzy tego nie dostali. No bo teraz ja dostaję taką walutę, którą mogę przeznaczyć na progres na moim koncie, czyli na przykład na kupienie jakichś zadymiarzy, czy też skinów po prostu, żeby mi się przyjemniej grało. Więc mam nadzieję, że Supercell no po prostu zrobi rekompensatę. Bo obstawiam, że jak ty oglądasz, drogi widzu, ten film, to pewnie też nie dostałeś tych pizz. Bo co prawda sporo graczy otrzymało jakieś takie chore liczby, ale dalej większość totalnie no nie dostała niczego. No i to jest nie fair. No nie wiem, jak to Supercell rozwiąże. Myślę, że nie będzie zabierał tych pizz, chyba że, nie wiem, osobie, która dostała właśnie te sześćdziesiąt tysięcy, no może akurat jej zabierze. A tutaj, ej, dostałem jakąś fajną ofertę, trzydzieści kredytów, no to dużo lepsze niż na tamtym koncie. Dobra, sprawdźmy sobie, jakie mamy oferty. E, za-, tu mógłbym sobie nawet prezent już kupić i ikonę gracza nową. No proszę. Tutaj mamy hiperdoładowanie, ale no na hiperdoładowanie to mnie nie stać. Tutaj będzie też jakaś super oferta. Też jest prezent, też jest jakaś ikona gracza i na to mnie stać, także nieźle. I tutaj mamy kolejny prezent, ja same prezenty dostaję. Ty, w ogóle, a tutaj jest planszowy ludzik. Planszowy ludzik, ej, ale czemu jest napisane planszowy ludzik i planszowy ludzik? No widzicie, no bóg na bugu, no coś z tym Toy Story nie zagrało za dobrze. Dobra, lecimy dalej. Otwórzmy sobie tą ofertę. Tu bym miał taką odznakę. No to mnie nie interesuje.
Tu mamy też odznakę, a jakiś skinek może? Za jakieś trzysta coś? Może, może? Za sześćset, słuchajcie, trzydzieści pięć mam nowego skina do Eve i praktycznie no połowę te, tego skina dostałem za darmo. Jakbym chciał go teraz kupić, to wyskakuje już dobre info, bo jak widzicie, potrzebujesz jeszcze dwieście pięćdziesiąt pięć kawałków pizzy, kupić ten przedmiot teraz za kawałki pizzy i klejnoty i bym musiał dać sto dwadzieścia osiem klejnotów za dwieście pięćdziesiąt pięć kawałków pizzy, które mi brakują. Czyli wychodzi na to, że te kawałki pizzy, które otrzymałem, są warte, nie wiem, gdzieś ze sto pięćdziesiąt gemów. Także no widzicie, to co dopiero ten chłop, który dostał sześćdziesiąt sześć tysięcy. Dobra, została nam jeszcze of-, ostatnia oferta, taka najlepsza pewnie tutaj. Uuu, nie, no nie dostałem jakichś super skinów, dostałem tylko właśnie to mi fajną w sumie. No i ją mógłbym kupić, ale no do tego bym potrzebował więcej tej pizzy. No myślę, że to sobie zostawię jeszcze na spokojnie, może będą jeszcze jakieś fajniejsze skiny. Tu widzę, że w klubie też piszą, że im się konkurs nie ładuje. O, tutaj Kapi pisze, że też dostał cztery tysiące pizzy za nic. Nie no, tak szczerze myślę, że jedynym rozwiązaniem teraz to jest przyznanie przynajmniej, nie wiem, tak po tysiącu pizzy dla każdego z graczy. Dobra, może przesadziłem, no może pięćset. Nie wiem, jak ja bym był Supercellem, to dałbym teraz po tysiąc pizzy każdemu z graczy po prostu za darmo w ramach rekompensaty za to, co się wydarzyło. Tak, żeby wszyscy mieli fajny event. pięćdziesiąt procent tego, co ogólnie można byłoby zdobyć właśnie podczas grania tego eventu. Tak overall to Supercell odniósł się oczywiście do tej sprawy i nawet wrzucili specjalny post na kartę społeczność. No i przyznali się w nim do błędu. Tak to się stało. Zdajemy sobie sprawę z problemów, które utrudniły początek wydarzenia Pizzy Planet. W tym problemy związane z konkursem arcade, nieprawidłowa liczba biletów, brak możliwości dołączenia i gracze, którzy utknęli na ekranie końcowym wydarzenia. No ja mam właśnie ten brak możliwości wydarzenia. Niektórzy gracze rozpoczynają wydarzenie już z kawałkami pizzy. To też ja. Troszkę dostałem. Nie jakoś super dużo. Oraz kilka innych problemów uniemożliwiających płynne działanie wydarzenia, niepoprawne teksty i tak dalej. Nasz zespół już pracuje nad rozwiązaniami i planują wkrótce przeprowadzić konwersację, aby rozwiązać te problemy. I słuchajcie, w momencie, w którym Supercell przyznaje się do błędu, myślę, że na sto procent zrobi nam jakąś rekompensatę. Nie wiem, ile to będzie jeszcze Krusty Cashu. Jak się dowiem, to oczywiście was poinformuję, więc subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Wiemy za to na pewno, że czeka nas przerwa konwersacyjna, czy nie będzie można przez jakiś czas grać w Brawla. Myślałem, że to może już jest teraz, jak Vera mi wysłała, że ona w ogóle nie może wejść do Brawla i zablokowała ją na tym ekranie, ale nie, no jak widzicie, ja mogę normalnie wejść, tylko po prostu konkurs mi się nie ładuje. No a chłop, który dostał aż sześćdziesiąt sześć tysięcy kawałków pizzy totalnie za darmo, no jest jakimś szczęściarzem nie z tej ziemi. Naprawdę nie wiem, jak to mogło się wydarzyć, no ale się wydarzyło. No a w tym filmie ode mnie to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, żeby pokazać Supercellowi, że czekamy na rekompensatę. Supercell to jest potrzebne. Tutaj macie przycisk, żeby właśnie im to pokazać. Jeśli mi w to nie wierzycie, to naprawdę ludzie Supercella zbadają filmy właśnie twórców, takich jak ja. A jeśli będzie miał większy zasięg, no to po prostu to się przełoży na to, że jest większa szansa, że właśnie przyjrzą się temu tematowi. Przepraszam was jeszcze za to chrapanie, ale no Michał musi się wyspać. Ja już mu teraz nie przeszkadzam. Dziękuję jeszcze raz. Widzimy się już niedługo. Siema!